To puszczaj OBS-a.
Już nagrywa się.
Kurwa.
Mów, kiedy zacząć.
Sorki.
Poczekaj, przyciszę trochę Donana, bo...
No, przecież mnie.
Franamok jest młodą osobą, nie powinien słyszeć przekleństw.
No, przepraszam, no.
O i już.
Że ta gra się!
Przychodzę do domu.
Jeju.
Chyba falstart.
False start, no. Czyli Farano Mok w piwnicy. Okej, dobra. Wiem już, kiedy śpiewać. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest.
Oj, jest.
Wchodzę.
Domu, patrzę,
Jeszcze raz, Olka.
Jasne, nie ma sprawy. Po prostu plik będzie więcej ważył.
Tak. Ale przytnij to.
Mhm.
Jeszcze raz dam.
<laughs> Całe nagranie wycinał. <laughs> Ale będę się śmiał, będę lał.
No.
Przychodzę do domu.
False start. Nie mogę się wczuć, o. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Przychodzę do domu, patrzę, piwnica tu jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest. Wchodzę do piwnicy, wszędzie tutaj ciemno jest. Z, E, do mojej piwnicy, ej. Zapalam sobie światełko teraz, tutaj jasno jest, o jest.
Dalej śpiewaj. A nie, już jest przerwa, dobra.
Wchodzę, do mojej piwnicy, ej. Zapalam sobie światełko, teraz tutaj jasno jest, o jest.
Jest. Jest.
Wchodzę sobie dalej, patrzę, perkusja tu jest. Wchodzę sobie dalej, patrzę, perkusja tu jest.
Bastion.
Biorę sobie pałki, pogram sobie E na niej. Biorę sobie pałki, pogram sobie E na niej.
Na nie. Na nie.
Jednak się złamały i nie pogram sobie E. Jednak się złamały i nie pogram sobie E. Więc wychodzę z tej piwnicy na świeże powietrze. Więc wychodzę z tej piwnicy na świeże powietrze. Wchodzę do mojej piwnicy, ej. Zapalam sobie światełko, teraz tutaj jasno jest. O, jest! Mamy to!
Yeah. Ej, szczerze, szczerze, myślę, że to jest najlepsze arcydzieło XXI wieku.
Let's go. Rel.
Też tak sądzę.
Dobra, ja to teraz kończę nagrywać i wysyłam to Moko.
Kurwa nie. Nie mam złota.